Słuchajcie, zaczniemy sobie w ogóle od takiego przyjrzenia się wielopoziomowo, co to jest za mechanizm, z czym my mamy tutaj do czynienia. Opowiem, czyli czego szukać, tak? Czego szukać, w jaki sposób odnajdywać mechanizmy autosabotujące w sobie samych. Przygotowałam nawet Wam taki zestaw, żebyście mogli sobie poobserwować autosabotaż w biznesie, szczególnie co w prowadzeniu waszych biznesów, waszych projektów może wam bruździć, co tutaj działa. Dalej, przygotowałam dzisiaj oczywiście o przyczynach. O przyczynach w dzieciństwie, ale nie tylko. Tutaj jest sporo bardzo ciekawych rzeczy. No i oczywiście, co z tym dalej robić, jak z tego wychodzić. Również trochę poruszymy temat przyczyn oddziaływania istot niefizycznych, ale tylko trochę, może zawiodę niektórych oczekiwania, jeżeli spodziewali się mocnego science fiction, bo tak, bo to będzie lekcja o braniu odpowiedzialności, a nie zwalaniu na duchy. Ale o duchach trochę też będzie. Dobra, więc psychologia twierdzi, tak pięknie twierdzi o autosabotażu, że mechanizm autosabotażu jest to mechanizm wsparcia Twoich dysfunkcyjnych przekonań, które masz w środku. Łatwo tak powiedzieć, trudno zrobić. Powiedziałam Wam, zaczęłam już Wam wspominać, że pod mechanizmem autosabotażu znajduje się coś, co się nazywa kompleks Achillesa. W momencie narodzin Achillesa jego matka Tetyda, wykonała taką wróżbę, że kochany synu, masz do wyboru przed sobą dwie ścieżki. Jedna to jest życie spokojne, ale bez chwały i to będzie długie życie, a druga to jest życie pełne chwały, ale za to krótkie. I dusza Achillesa wybrała żyj szybko, umieraj młodo. I teraz tak, o co tutaj w tym kompleksie Achillesa chodzi? Jest to głęboko zakorzeniony lęk, że jeżeli będę żył intensywnie, to będę żył krótko. Właśnie te żyj szybko, umieraj młodo. I część ludzi wybiera, że będę żył spokojnie, długo, bez tej chwały, ale moje życie będzie spokojne. Żeby życie było długie, to musi być nudne. I słuchajcie, z kompleksem Achillesa I wszystkimi mechanizmami autosabotażowymi, które są z tym związane, jest związany lęk przed śmiercią. Ale słuchajcie, nie lęk nasz jako człowieka, tylko lęk naszego pasożyta, naszego ego. Nasze ego, które jest związane z pewną częścią obrazu ja. Ja dzisiaj o obrazie będę sporo mówić. Obraz jest jednym z kluczowych rzeczy, która może być, znaczy nie może być, która jest narzędziem skutecznej zmiany w całym zagadnieniu autosabotażu. A pewien obraz części nas, części naszej osobowości utożsamiamy jako my, nasze ego. I kiedy zaczniesz się zmieniać, zaczniesz żyć w sposób intensywny, ta część ciebie umrze. I kompleks Achillesa tak naprawdę dotyczy lęku ego, części naszej osobowości, która tak bardzo boi się zmiany, ponieważ pod wpływem tej zmiany boi się, że dojdzie do jej unicestwienia, do jej śmierci. I to jest w pewnym sensie prawda, dlatego że kiedy się rzeczywiście zmieniamy, zmienia się ta część obrazu nas. Ale bardzo ciekawy jest mechanizm, który ego wykorzystuje. Ego właśnie, tak jak wspominałam, wykorzystuje strach. I ten strach, żeby było śmieszniej, jest na tak głębokim, podświadomym poziomie, że człowiek nie ma pojęcia, że się boi. I technicznie to wygląda w taki sposób, że pracuje na swój sukces, czasami latami, a już prawie jest w ogródku, już wita się z gąską, już prawie ten sukces jest, po czym nagle tak jakby za dotknięciem magicznej różdżki w człowieku włącza się takie, no wręcz nierealne, takie fantastyczne podejście, zachowanie polegające na takim totalnym, pasywnym wyłączeniu się. Człowiek przestaje robić, przestaje działać. Jednym z podłoży tych wszystkich mechanizmów jest koszmarny lęk naszego ego przed zmianą, ponieważ ego boi się, że pod wpływem tej zmiany, sukcesu, który wreszcie osiągniemy, ta część naszej osobowości związana ze starym obrazem ja umrze. I to właśnie ten mechanizm powstrzymuje nas przed sukcesem. Także tak wygląda kompleks Achillesa. Ten drugi biegun kompleksu Achillesa, kiedy ludzie żyją Bardzo szybko, intensywnie i bardzo szybko się wypalają, a czasami często jest to związane ze śmiercią w młodym wieku. Wydawałoby się, że to nie ma nic wspólnego z kompleksem Achillesa, a ma. Tylko że tutaj ego, pasożyt ego, zabija nosiciela razem ze sobą. Nie wiem, bardzo, bardzo krótkowzroczne jest w tym przypadku ego, dlatego że w momencie, kiedy człowiek żyje intensywnie, on doświadcza zmian, ale żyje na tyle krótko, że te zmiany nie mogą wejść w jego głębię i ostatecznie nie mogą dotknąć jego ego. I lęk ego przed zmianą również tu jest zachowany, mimo że tak paradoksalnie wydawałoby się, że to jest co innego. No dobra, o jeszcze jednym mechanizmie muszę Wam tutaj powiedzieć, czyli ten kompleks Achillesa może być jednym z podłoży lęk ego przed zmianą, lęk ego, nie nas, przed śmiercią. Tutaj jest jednym z podłoży wszystkich mechanizmów autosabotujących. Dalej, w troszeczkę lżejszej odmianie niż sam kompleks Achillesa, chociaż tak jak powiedziałam, psychologia twierdzi, że my wszyscy mamy ten kompleks Achillesa w sobie. Ale coś, co działa lżej, aczkolwiek jest jednym ze straszliwszych mechanizmów autosabotujących, czego by się nie tknąć. Nasza strefa komfortu. No, nasza cudowna rzecz, nasza ukochana strefa komfortu, my ją lubimy. To jest nasze cudowne, wspaniałe coś. Strefa komfortu nie ma nic wspólnego z komfortem. No, chyba że w tych bardzo rzadkich przypadkach, kiedy rzeczywiście ktoś ma komfortowe życie i jego strefa komfortu z tym komfortowym życiem jest związana, ale generalnie strefa komfortu nie ma nic wspólnego z komfortem. To jest bardzo myląca nazwa. Strefa komfortu ma bardziej wspólnego z przyzwyczajeniem się, czyli to jest coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. To jest coś, co psychologicznym żargonem to jest wdruk naszego libido, coś, czym jesteśmy zaprogramowani, że to jest moje, to jestem ja, to mi się kojarzy z domem, to mi się kojarzy z miłością, to jestem ja, to jest o mnie. To jest moja strefa komfortu. I za każdym razem, kiedy usiłujesz się zmienić, Twoja część gadziego mózgu wysyła do ciebie uczucie dyskomfortu, a im dalej idziesz w strefę komfortu, tym nawet takiego przerażenia. Nie idź tam, tam będzie źle, tam jest strefa nieznana, tam jest coś, czego nie znasz. I zaczynasz czuć się dyskomfortowo przy każdej próbie zmiany. I jeżeli nie jesteś dobrze zmotywowany do tej zmiany, to tak jak powiedziałam, strefa komfortu jest jednym z najsilniejszych mechanizmów autosabotażowych, ponieważ działa jak taka bardzo silna guma. Ty wyłazisz z tej strefy komfortu, a twój mózg zaprogramowany jest w taki sposób, żeby tą gumą wszelkimi możliwymi sposobami wrócić ciebie z powrotem do przestrzeni zwanej strefą komfortu. I tak jak powiedziałam, wszystko jest fajnie, jeżeli mamy sobie życie poukładane, ale jeżeli nasza strefa komfortu jest związana z sytuacją, która jest toksyczna dla nas, jednym z takich ciekawszych przykładów są pieniądze. W ogóle to, ile my zarabiamy, ile mamy pieniędzy w naszym życiu, to jest, słuchajcie, bardzo mocno emocjonalna rzecz. W dużej mierze mniejsza niż to, jakimi specjalistami naprawdę jesteśmy, to jakie mamy przekonanie, jak emocjonalnie do tego podchodzimy, to dużo silniej działa, przekłada się na to, ile ostatecznie pieniędzy mamy w życiu. A więc, jeżeli ktoś ma strefę komfortu zakodowaną na to, że tych pieniędzy w swoim życiu miał niewiele, powiedzmy zarabiał całe życie 2-3 tysiące, taką minimalną krajową. W momencie, kiedy zacznie do niego, do jego życia w jakikolwiek sposób, przez pensję, przez wygraną w totolotka pieniędzy przychodzić więcej, jest to nowa sytuacja, nieznana sytuacja, zaczyna pojawiać się uczucie silnego dyskomfortu i podświadomość zrobi wszystko, żeby do tej strefy komfortu wrócić. A ta strefa komfortu to były te 2-3 tysiące, albo nawet mniej. Więc człowiek podświadomie będzie działał i to będzie wyglądać właśnie jak mechanizmy sabotujące, będzie działać w taki sposób, żeby pozbyć się nadmiaru. I to udowodniono nawet badaniami statystycznymi na przykładzie osób, które wygrały duże sumy w wygranych losowych, że prawie każdy, 90 parę procent z tych szczęśliwców wygranych po 2 latach miało albo długi wręcz, albo wróciło do tej sytuacji materialnej, w której byli przed wygraną. Dlatego, że ich umysł musiał strefą komfortu wrócić do tego, jak było. Więc to jest kolejny taki mechanizm, który leży pod spodem naszych mechanizmów autosabotujących.